Życzliwość. Życzliwość okazana samej sobie, w słowie, w uśmiechu, dotyku, w zrobieniu czegoś przyjemnego, w okazaniu wdzięczności za to, gdzie doszłaś, co osiągnęłaś. Zauważeniu tego, co masz. W sięgnięciu po spotkania, po dotyk, po ciepło, po zrozumienie. Im bardziej ograniczają cię na zewnątrz, im bardziej jest ci trudno to uzyskać. Może twoja rodzina mieszka gdzie indziej, może na ten czas nie masz partnera. Może masz kota, może masz psa, może masz te ciepło w swoich oczach, które możesz sobie okazać, kiedy spojrzysz w lustro i powiesz, nie no, szału nie ma, dajesz radę. Szczególnie w sytuacji, w której czujesz, że ciężko ci, stres, napięcie, agresja zaczynają brać górę. Agresja przykrywa lęk, lęk wzbudza agresję. Jak temu przeciwważyć? Oksytocyną i dopaminą. To są dwa hormony, które pomagają nam równoważyć to, co robi kortyzol. To takie oczywiste. Albo mi się wydawało, że to jest takie oczywiste. Zdawałam sobie z tego sprawę, a mimo to, kiedy na studiach uważność i współczucie podczas zajęć o tym rozmawialiśmy i na to kierowaliśmy uwagę, to takie było, jej, no rzeczywiście. W ilu miejscach odmawiasz sobie tego, co może ci pomóc? Dotyku, ciepła, otulenia się choćby kocem, powiedzenia sobie, kocham cię, nie jest źle, dasz radę. Zacznij jeszcze raz. Życzliwość. Nie potrzebujesz recepty. Wdzięczność. Nie potrzebujesz skierowania. Nie żałuj sobie słońca, spacerów, spotkań z ludźmi, rozmów. A jeśli coraz trudniej ci jest to uzyskać, dotykiem, słowem, spotkaniem, przyjemnością, daj sobie to sama.